Będzie bardzo dużo nakedów, więc Radek będzie bardzo mało zadowolony.
Nie, że jest no taki, brakuje mu owiewek trochę.
Motocykl występuje w dwóch wersjach, N oraz S.
Ale słuchajcie, no to co najważniejsze jest na tą kategorię A dwa, to to, że ma siedemdziesiąt koni.
Po prostu wygodny motocykl na co dzień.
Więc pierwsze, co koniecznie trzeba wymienić w tym motocyklu, to tłumik, bo on w ogóle nie brzmi.
Po, po co liczyć, po co zadawać sobie?
Sam sobie z ciekawości chciałem. Dobrze, nieważne.
Zamieniliśmy naszą Yamahę na Yamahę, więc zapraszamy Was do drugiego odcinka na temat motocykli używanych do dziesięciu tysięcy złotych, które nadają się do zblokowania na kategorię A dwa. Czyli przypomnijmy, nie mają więcej niż dwukrotności trzydziestu pięciu kilogramów, to oznacza czterdziestu siedmiu koni razy dwa. Czysta matematyka.
Czyli ile?
Czyli dziewięćdziesiąt sześć koni.
Czyli dziewięćdziesiąt sześć koni. dziewięćdziesiąt sześć koni.
Jeżeli przekraczają fabrycznie dziewięćdziesiąt sześć koni, masa zero przecinek jeden kilograma do kilograma.
I masa? Czyli?
zero przecinek dwadzieścia siedem konia mechanicznego.
zero dwadzieścia siedem koni. O, teraz możecie sobie robić matematykę, bo wpisujecie, mnożycie i wszystko jasne. No mów.
Ale zanim do tego przejdziemy, to jedna ważna rzecz, przynajmniej z mojego punktu widzenia. Wiele osób się pyta właśnie, jaki kupić motocykl większy na A dwa i go po prostu zblokować. Moim zdaniem to nie jest do końca dobra droga. Owszem, możemy sobie kupić taki motocykl, nie wiem, chcemy jeździć C B F-em, Banditem czy czymkolwiek, spoko, rozumiem, jak najbardziej możemy tak zrobić, ale nie kupujmy zwykłej wersji, żeby ją blokować, ponieważ musimy iść do mechanika, na hamownię, do diagnosty, tak? Później do urzędu i może się okazać, że wydaliśmy już pewną kwotę na motocykl, pewną kwotę na modyfikację i gdzieś tam utkwimy i nie możemy przejść dalej.
Urzędnicy czy ludzie, którzy rejestrują te motocykle, także są ludźmi, albo znają wszystkie przepisy, albo nie znają. Jeżeli coś będzie im nie grało, to najnormalniej w świecie odmówią rejestracji i te wszystkie nasze modyfikacje po prostu mogą iść do śmietnika. Będziemy mieli problem, będziemy się bujać.
A mówię to dlatego, że naprawdę sporo osób do nas pisało właśnie w tej sprawie, pytało się, co robić dalej. Nie mam zielonego pojęcia, jeżeli utkwi to w którymś momencie, to naprawdę ciężko przebrnąć dalej, więc te motocykle, które wymienimy dzisiaj, one się nadają na kategorię A dwa. Jeżeli chcecie mieć któryś z nich, jak najbardziej ok, ale szukajcie już takiego już z wbitymi dokumentami na A dwa. I wtedy po prostu legalnie możecie sobie nimi jeździć. I numer jeden to jest z całą pewnością najmniej ekscytujący motocykl na świecie, czyli Honda C B F sześćset, która występuje w dwóch odmianach, w wersji N oraz S, czyli w golasie i w owiewkach. Wersja w owiewkach nie jest ani trochę bardziej sportowa, jest po prostu bardziej użytkowa. Dzięki szybie z przodu mniej robaków rozbija się o naszą głowę.
No troszkę jest bardziej aerodynamiczna, bo już nie ma wystających tych kierunkowskazów, tylko są takie wbudowane.
Troszkę, troszkę bardziej aerodynamiczna. Różnica będzie taka, że po prostu jeżeli chcemy więcej jeździć po mieście, to wybieramy N, jeżeli chcemy wyjechać w jakąkolwiek trasę, to S K spisze się bardziej. I Radkowi też S K się podoba bardziej.
No bo jest na czym nakleić naklejki, no nie oszukujmy się. Na tamtej wersji to co możesz okleić? No Bak.
Ja osobiście też bym wybrał wersję S, jeśli chodzi o C B F-a. Honda przyzwyczaiła nas do tego, że trzyma cenę i za swoje motocykle, za używane takie motocykle zapłacimy zdecydowanie więcej i szczególnie wersje w owiewkach, te z późniejszych roczników, to niestety przekroczą nasz budżet dziesięć tysięcy złotych, ale jeżeli upatrzymy sobie fajną sztukę i będzie ona właśnie na kategorię A dwa, to moim zdaniem warto w tym momencie dopłacić. Przypomnijmy, że jest to motocykl, który ma świetny silnik czterocylindrowy, siedemdziesiąt sześć koni mechanicznych mm. i nie dlatego on jest świetny, że ma tyle mocy, bo wcale to nie jest dużo mocy, ale dlatego, że podobnie jak w przypadku Bandita jest to po prostu trwała jednostka napędowa. I tyle. Tu się nie ma co zachwycać nad innymi osiągami tego motocykla, wszystko jest po prostu poprawne, ale Honda robi tą ergonomię w taki sposób, że odczucia z jazdy motocyklem są takie, że po prostu jest wszystko ok, wszystko jest łatwe, wszystko jest na swoim miejscu, gra gitara.
No tak jak powiedziałeś, że lepiej nie można było trafić, nie?
Tak. Jazda tym motocyklem jest równie ekscytująca, co wybieranie łopaty do jesiennych przekopek na ogródku.
Czekaj, bo na czasie będzie jak czyszczenie yy, grzybów.
Czyszczenie grzybów. Ja wolę zbierać niż czyścić, no ale...
No ale to mówiłem o ekscytującym.
Ale ekscytacja, no to mniej więcej taka ekscytacja, nie? Natomiast następny motocykl z naszej listy, aż się dziwię, że nie pojawił się w poprzedniej top liście, ale tutaj się pojawi, jest to motocykl bliższy mojemu sercu. Pomimo faktu, że nie posiada on ogromnej ilości owiewek, to jednak udało się go okleić.
Ej, i to nawet całkiem fajnie wyszedł, pamiętam.
Nie, już umiesz robić lepsze rzeczy.
Ale mi się podoba.
Generalnie mówimy o Suzuki T R Z czterysta. Jest kilka wersji, natomiast nas będą interesować te wersje, które fabrycznie są już przystosowane do wymogów na A dwa, ponieważ nie przekraczają czterdziestu koni mechanicznych. Mówimy o wersji S, czyli wersji Enduro oraz wersji S M, czyli wersji Supermoto. Ja osobiście miałem tą drugą wersję, czyli Supermoto z zawieszeniem od R M Z, czyli upside down, grube, fajne zawieszenie i ten motocykl, tak jak powiedziałem, ma czterdzieści koni mechanicznych. To nie jest ogrom mocy. Jesteśmy w stanie rozpędzić się do bodajże w moim przypadku stu czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę, czyli po mieście naprawdę mamy małego, fajnego wariata.
No. No ale zobacz, to jest motocykl, na którym uczyłeś się robić wheelie, stopy i tak dalej, te wszystkie.
Tak, dokładnie to. Jest wszystkie rzeczy, których się nauczyłem, nauczyłem się na nim. Ten motocykl jest naprawdę rozwojowy, świetnie się da na nim uczyć właśnie wheelie, stopy, jakieś tam, nie wiem, uślizgi tylnego koła, to jest wszystko na nim łatwe. Z tego powodu, że on jest stosunkowo niski jak na supermoto, bo ja bez problemu dosięgałem, e, do, do ziemi. A dwa, że on jest lekki. No, m-, może to nie jest najlżejsze supermoto na rynku, bo nie jest, bo waży sto czterdzieści kilogramów, więc to nie jest jakoś super lekko, ale już jest na przykład dużo lżejszy niż e, nasza R trzy przy podobnej mocy, bo tutaj mamy czterdzieści trzy konie, tam czterdzieści koni, więc moce są podobne, więc jeżeli myślimy o nauce, o jakichś wyjazdach na tor, to już możemy się zastanawiać między tymi dwoma motocyklami.
No a pancerność tego motocykla?
Z jednej strony jest to jednostka uznawana za bardzo, e, pancerną, bezobsługową i tak dalej. Z drugiej strony pamiętajmy, że jest to jednak jednocylindrowiec Więc po jakimś czasie ten remont będzie po prostu konieczny. Co ciekawe, w Europie nie da się go kupić już od kilku lat, ale w Stanach Zjednoczonych nadal on jest do kupienia i na przykład widziałem ostatnio na ogłoszeniach sprowadzony ze Stanów z dwa tysiące siedemnastego roku, czyli praktycznie nówka sztuka, chociaż miał kosmiczną cenę, bo około dwudziestu czterech tysięcy złotych.
Mhm. dwadzieścia cztery tysiące złotych to prawie jak to nowe.
Tak. Natomiast y, moim zdaniem ciekawa, fajna jednostka rozwojowa, jeżeli ktoś szuka takiego motocykla, to myślę, że on będzie mniej problematyczny niż na przykład K T M. Wiem z własnego doświadczenia. Dobra, Radek, myślę, że ten motocykl, który teraz pokażemy, bardzo, bardzo Ci się spodoba. To jest totalnie Twój typ, bo ma bardzo dużo owiewek.
Tak, ale jest tak nieprawdopodobnie brzydki, że chyba nic mu nie pomoże. <laughs> Jest okropny.
I to jest ciekawy motocykl, bo jest w pewnym sensie przełomowy i on był tym kiedyś, czym dzisiaj jest Tracer dziewięćset, czyli szybkim, żwawym, szosowym motocyklem turystycznym. On po prostu łączył te cechy. On w niczym nie był najlepszy, ale łączył wiele cech i był naprawdę fajny. My wprawdzie nie jeździliśmy dziewięćsetką, tylko jeździliśmy poprzednią wersją, czyli osiemset pięćdziesiąt.
No właśnie, to jest ciekawe, bo to jest prawie litrowy motocykl, nie?
Prawie litr i możemy sobie jeździć na A dwa, dlatego że w ustawie nie ma zastrzeżenia, jaki maksymalnie może być wielki silnik, a jedynie jaką może mieć moc maksymalną oraz stosunek mocy do masy motocykla i T D M-ik idealnie się w to wpisuje. Standardowo tutaj mamy ponad osiemdziesiąt koni mechanicznych, co ciekawe, tutaj mamy dwucylindrowy silnik, przy pełnej mocy on jest żwawy. My właśnie jeździliśmy troszkę słabszą jakby wersją na gaźnikach. Tutaj możemy już pokusić się o to, żeby kupić wersję na wtryskach. Niestety T D M był produkowany dosyć długo, nawet do roczniki dwa tysiące siódmego możemy sobie w tej chwili kupić na rynku, hmm. więc w miarę świeże, powiedzmy, motocykl jak na, na naszą dzisiejszą top listę. T D M ma dobrą opinię, bo jakby dobry silnik, dobre zawieszenie, dobry układ hamulcowy, to też tak
No zobacz, że, że niewyżyłowany jest, bo to rzeczywiście ta dziewięćsetka i tak mało koni.
kompletnie niewyżyłowany, a mimo to w miarę żwawy. Hmm. Oczywiście gdzieś tam się znajdą jakieś tam e, drobnostki, upierdliwości. E, natomiast jest to bardzo ciekawy motocykl. Jeżeli komuś się podoba ten motocykl, to myślę, że czy na wersję A dwa, czy no normalną, to jest nadal ciekawy sprzęt. Z tym, że do tych młodszych roczników warto oczywiście dopłacić, bo one przekraczają już nasz budżet dziesięć tysięcy złotych.
Mhm.
I myślę, że kolejny motocykl spodoba się Radkowi.
Ojejk, ale jak ty dbasz o mnie, że to cały czas, czy Radkowi się spodoba, czy się nie spodoba? Tak. Nie, no Ducati mi się spodoba, no to ja wiem, że ja jestem, ta, ja gadżeciarzem jestem, wiesz o co chodzi.
Zawsze ładny, nie? Zawsze ładny. Tak, to nie jest motocykl dla każdego z całą pewnością. Nie dlatego, że jest drogi, bo naprawdę możemy go kupić za sześć, osiem, dziesięć tysięcy złotych. Mówimy o Ducati Monsterze sześćset dwadzieścia i ja osobiście przyznam, że też mi się podoba. On jest ładny, on jest tak klasycznie ładny. To jest zresztą bardzo ważny model dla Ducati, bo kiedy przestały się sprzedawać motocykle sportowe, a to niestety się dzieje cały czas na świecie, to jedną z linii, która utrzymywała Ducati przy życiu, był właśnie Monster.
Mhm. Mhm.
Tak? Później dołączyła do tego Multistrada, natomiast teraz mówimy o Monsterze.
Mhm.
Monster nigdy nie był top endem, jeżeli chodzi o nakedy i bezawaryjność, więc teraz, kiedy mówimy o motocyklach z roku dwa tysiące drugiego, dwa tysiące czwartego, to są one już dosyć kapryśne.
Więc jeżeli zdecydujemy się na kupno takiego motocykla, przede wszystkim ze względów wizualnych, bo on jest po prostu ładny, bo mocowo to jakby on nie powala, bo mimo że sześćset dwadzieścia centymetrów sześciennych, to tutaj jest tylko sześćdziesiąt cztery konie.
Ładny jest, no.
Silnik L dwa, więc on po prostu świetnie gada. Natomiast musimy się przygotować na to, że pewne nieoczekiwane wydatki na pewno nas spotkają. To jest jakby gwarantowane, ale jeżeli już przez nie przebrniemy, to myślę, że będziemy zadowolonym właścicielem ładnego motocykla. Jeżeli znudziły nam się japońskie konstrukcje, jakby opatrzone są, bo wszędzie są S V-ki, bandity, e, jakieś C B F-y, to ten Monster się wyróżnia.
To prawda, no po prostu jedyna, znaczy prawie jedyna włoska <laughs> konstrukcja w tym zestawieniu.
Ale na koniec mamy prawdziwą bombę, bo jeżeli chcielibyśmy mieć ciastko i zjeść ciastko, to to jest prawdopodobnie ten motocykl. Przed Wami Cagiva Raptor sześćset pięćdziesiąt. I muszę Wam się przyznać, że podobnie jak Bandita, ten motocykl także przez chwilę chciałem kupić. Minus tego motocykla jest w zasadzie tylko jeden, ale o tym powiem na końcu. Hmm. Czyli tak, zaczynamy. Rama włoska i bodajże na ramie nawet, ramę chyba produkowała M V Agusta. Też taka ciekawostka, że na ramie chyba nawet jest napisane M V Agusta. To co najważniejsze, czyli japońskie serce, silnik wprost od S V sześćset pięćdziesiąt. Włosi go troszkę podłubali, ale jakby mamy dwie fajne rzeczy, czyli włoski wygląd, świetne hamulce, zawieszenie, fajną ramę i coś, co się nie psuje, czyli japońskie serce. Wszystko w jednym. Genialna sprawa.
I co? I to wszystko się mieści w dziesięciu tysiącach złotych?
Tak. Minus? Są tylko trzy sztuki w Polsce w tej chwili wystawione na sprzedaż, więc trudno taki motocykl kupić. Przypuszczam, że równie trudno go sprzedać, bo może mało osób o nim wiedzieć, więc będzie mała liczba wyszukań tego motocykla.
No ale dobra, zobacz, bo, yy, ale jeżeli się psuje, no to jeżeli ma silnik od S V-ki,
To jest niższe zagrożenie niż w przypadku Monstera, że będą nas czekały nieoczekiwane wizyty w serwisie.
ale czy to jest przeniesiony silnik jeden do jednego? No bo jeżeli tak jest, no to pasują do niego części od S V-ki, tak?
Tak, pasują do niego części od S V-ki. W większości przypadków to nie jest silnik jeden do jeden, ale w zasadzie jest tak blisko siebie są, są te silniki, że bez problemu części od S V-ki powinny pasować.
Łe, no to oczywiście, no to...
Naprawdę nie będzie problemu z serwisem takich podstawowych rzeczy. Tutaj w tym motocyklu nie bałbym się także silnika. Jedyne, o co mógłbym się ewentualnie martwić, to elektronika.
Powiem Ci, że wiesz co? Że to jest taki motorek, który nawet, nawet powoduje, że coś tam, wiesz, tak mrowienie jakieś, takie mrowienie we mnie wywołuje, tak?
Coś tam drga.
Więc yy, bez kitu, wygląda naprawdę bardzo dobrze. A jeszcze jak mi powiedziałeś, że ma japoński silnik yy, od S V-ki, no to, no to to jest motocykl, który po prostu kupujesz i masz. Kupujesz i jeździsz. Dobrze wygląda i świetnie jeździ.
Tak.
Mega, podoba mi się. I like it.
Dlatego, dlatego go zostawiliśmy na sam koniec, ponieważ okazuje się, że za dziesięć tysięcy, jeżeli miałbym kupować motocykl, czy na A dwa, czy ogólnie po prostu Nakeda za dziesięć koła, to dziewięćdziesiąt procent, że brałbym tego. Zaryzykowałbym i, i brałbym tego.
Podoba mi się. Cofam to, co powiedziałem, że w ogóle mnie nie jarają, ten, ten mi się podoba. Nie było testowane jeszcze w motobandzie ten.
Nie, nie było.
Ty, no to trzeba to zrobić.
Był, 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 plan, był plan na to.
Chętnie mi się nim przejechał.
Dobra, to ja myślę, że uda się zorganizować takie testy na początek przyszłego sezonu i wtedy Radek po raz pierwszy na motobandzie, na Nakedzie.
Hmm?
Także myślę, że to będzie fajne oglądnięcia.
Ja na nakedzie, nie, że ja naked. Naked.
Radek Naked na Nakedzie, także to będzie fajne do obejrzenia.
No.
Cenzurę oczywiście zrobimy i myślę, że to będzie fajne. Także czekajcie na ten odcinek, ale nie czekajcie aż do wiosny, ponieważ już niedługo wychodzą kolejne fajne odcinki z Motobandą. Tym razem także zrobimy kategorię A dwa, ale podniesiemy kwotę do dwudziestu tysięcy złotych, bo okazuje się, że dużo jest do kupienia. Naprawdę dużo.
Ty, za dwadzieścia tysięcy złotych to praktycznie, wiesz, większość motocykli możesz kupić. Ale dobra, o tym opowiemy w następnym w tym.
Nie zdradzajmy szczegółów. Zapraszam na kolejny odcinek.